Miłka Raulin. Odwaga, determinacja, zwycięstwo to jej motto życiowe. Z wykształcenia magister inżynier trakcji elektrycznej. Z zamiłowania podróżniczka, fotografka, miłośniczka wspinaczki wysokogórskiej, szybownictwa i motocrossu. Mama Jeremiego. Od dwa tysiące jedenastego roku zaangażowana w projekt Siła Marzeń – Korona Ziemi. dwudziestego drugiego maja dwa tysiące osiemnastego roku zdobyła szczyt Mount Everest, zostając tym samym najmłodszą Polką z Koroną Ziemi.
Udało się!
Ma na swoim koncie również sześciotysięczne szczyty w Himalajach, Indii i Nepalu oraz wyprawy w Andy. Już wkrótce ukaże się jej książka Siła Marzeń, czyli jak zdobyłam koronę Ziemi. Prowadzi fundację Wykrzyknik, której celem jest podnoszenie świadomości społecznej i działalność na rzecz równych praw dla kobiet i mężczyzn. Na przełomie roku dwa tysiące dziewiętnastego dwa tysiące dwudziestego planuje kolejną wyprawę marzeń. Nominowana za umiejętność rozdawania pozytywnej energii i niepodważalną siłę marzeń, która prowadzi ją na najwyższe szczyty świata. Gratulujemy tytułu najmłodszej Polki z koroną Ziemi.